Najpierw taka osobista dygresja, właśnie chcę wyrazić radość z powodu tego, że zostałem tutaj przyjęty, te zgłoszenie referatu. Propozycja się pojawiła właśnie na zjeździe Towarzystwa Teologów Dogmatyków. Mówiąc tak językiem Bernarda z Chartres, my jesteśmy takimi karłami niesionymi na ramionach olbrzymów. I akurat w moim wydaniu czas formowania się obrazu Boga, obrazu Kościoła, obrazu kapłaństwa to był czas, kiedy bardzo mocno byłem niesiony na ramionach dwóch olbrzymów. Jeden z nich to papież Franciszek i jego wszystkie dokumenty, począwszy od Evangelii Gaudium, a drugi olbrzym to arcybiskup łódzki, ówczesny biskup pomocniczy Grzegorz Ryś, którego skandal miłosierdzia był taką moją lekturą, no powiedzmy, podstawową. Dlatego cieszę się, że dzisiaj mogę tą obecnością tutaj przynajmniej częściowo ten osobisty dług spłacić. Moje wystąpienie podzieliłem na trzy części. Pierwsza to jest takie krótkie wyjaśnienie, co rozumiem pod pojęciami, którymi się będę posługiwał, a dwie pozostałe części trochę ściągając od świętego Pawła. Najpierw chciałbym zaznaczyć taką kwestię dogmatyczną, a potem parenetyczną, czyli co z tego wynika dla naszego działania, postępowania. Słownik języka polskiego, do którego sięgnąłem, definiuje autorytet jako osobę czy instytucję cieszącą się szczególnym uznaniem. Samo słowo autorytet. Natomiast autorytet urzędu, o którym chcę mówić, dotyczy w Kościele w takim ścisłym znaczeniu tych, którzy przyjęli na siebie ów urząd, ordo, poprzez akt ordinatio, czyli święceń. Zwłaszcza jeżeli chodzi o święcenia biskupie, podczas których elektowi udzielany jest, jak głosi modlitwa konsekracyjna, dar Ducha Świętego, który włada i kieruje. Katechizm w punkcie osiemset osiemdziesiąt trzy podaje, że władzę autorytatywną posiada kolegium biskupie, ale pozostające w łączności z biskupem Rzymu, następcą Piotra, jako jego głową. Kolegium to jako takie jest również podmiotem najwyższej i pełnej władzy nad całym Kościołem, chociaż nie może wypełniać tej władzy inaczej, jak tylko za zgodą biskupa Rzymu. Gdyż według katechizmu to właśnie papież, biskup Rzymu, cieszy się z ustanowienia Bożego najwyższą, pełną, bezpośrednią i powszechną władzą duszpasterską. Przez autorytet urzędu zatem będę rozumiał w dalszej części autorytet biskupa Rzymu i kolegium biskupów pozostającego z nim w jedności. O ile ów autorytet urzędu udzielany jest, jak powiedziałem, przez święcenia, czy też przez wybór lub nominację, o tyle ten autorytet osoby, drugie pojęcie, jest czymś, co dany człowiek nabywa poprzez, mówiąc językiem Arystotelesa, prezentację powszechnie aprobowanych cnót.
Na arenie religijnej możemy zatem powiedzieć, że takim autorytetem osoby cieszą się powszechnie ludzie żyjący zgodnie z, wyzna- z wyznawanymi wartościami, tak? Ale również posiadający wiedzę religijną, zarówno tę zdobytą na drodze metody naukowej, jak i tę pozyskaną bardziej intuicyjnie, na drodze własnych zainteresowań, czy wręcz jakichś weryfikowanych lub nieweryfikowanych doznań mistycznych. To tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienie pojęć. Drodzy, tak się składa, że ta konferencja dzisiejsza staje, stawia nas też u progu tego okresu liturgicznego, który nadchodzi, okresu Adwentu, który nam pokaże, że jako Kościół nie jesteśmy jeszcze w punkcie dojścia. Trwamy w oczekiwaniu, nie tylko, jasno to wiemy, to rozumiemy, na Boże Narodzenie, ale także na paruzję, powtórne przyjście Chrystusa w chwale. Ewangelie, które towarzyszą tym dniom, ostatnim dniom roku liturgicznego, w których się znajdujemy, jak zawsze zawierają przestrogi Jezusa na ten czas oczekiwania, czas między wniebowstąpieniem Pana a Jego powtórnym przyjściem. I te przestrogi, chcielibyśmy zauważyć, dotyczą między innymi tych momentów dziejów Kościoła, w których znajdą się ludzie obwieszczający, że oto Królestwo Boże jest tu albo tam. Czyli gdzie? O jakie miejsca czy przestrzenie chodzi? Wydaje się, że o te, które tworzą ludzie o dość mocno subiektywnym profilu wiary. A więc ci, którzy wierzą w Boga, ale często nie do końca wierzą Bogu. Wyznają wiarę, ale nie we wszystkich, a tylko w tych artykułach, które zgadzają się z ich światopoglądem. Nie? Warto powiedzieć, że po grecku taka postawa wybiórczości określona byłaby słówkiem hairesis, nie? Czy skąd bierze się polskie, polskie słowo herezja. Myślę tu konkretnie o tych artykułach wiary, które mówią o jednym świętym, powszechnym i apostolskim Kościele, co dzisiaj zostało przypomniane we wcześniejszym referacie księdza profesora Artemiuka. O Kościele, co do którego Chrystus złożył bardzo klarowną obietnicę, że nie przemogą go bramy piekielne, ale wskazując jasno, że obietnica ta dotyczy Kościoła zbudowanego na żywej opoce, którą jest Piotr i wszyscy jego następcy, papieże rzymscy.
Jasno trzeba zaznaczyć, że nie brak w Kościele i dobrze o tym jako ludzie Kościoła wiemy, a w zasadzie na obrzeżach Kościoła, gdzie grunt jest bardzo grząski i niestabilny, wspólnot, które otwarcie wypowiadają posłuszeństwo Stolicy Apostolskiej, bo ich zdaniem papież, zwłaszcza Franciszek, a także cały posoborowy Kościół pobłądził. Odszedł od ortodoksji. Przedstawiciele tego toku myślenia zatem ogłaszają, że Królestwo Boże już nie jest tam, gdzie Jezus obiecał, że będzie można je właśnie znaleźć w Kościele, tak? Ale Królestwo Boże odtąd jest u nich. To ich wspólnota ma glejt na prawowierność, a kto im nie wierzy, a jakkolwiek irracjonalnie to brzmi, ufa Chrystusowej obietnicy i mocno trzyma się Rzymu, niech będzie wyklęty. Wielcy święci jednak pokazują drogę zgoła odmienną. Dla przykładu święty Jan Vianney, dobrze nam znany, powiedział kiedyś czysto teoretycznie, że gdyby wszedł do kościoła, w którym jednym, w jednym konfesjonale siedziałby kapłan, a w drugim konfesjonale sam Pan Jezus, gdyby potrzebował spowiedzi, bez wątpienia poszedłby do kapłana. Dlaczego? Bo prywatne objawienie może być subiektywną iluzją, zaś autorytet Kościoła daje pewność, że za ważnie wyświęconym i upoważnionym do posługi kapłanem kryje się obiektywne źródło łaski pojednania. Inni prorocy swoich czasów, jak święty Ojciec Pio czy mój krajan błogosławiony Michał Sopoćko, choć przekonani byli do słuszności drogi, którą szli, nigdy nie występowali przeciwko tym gwarantom obiektywności nauki Bożej, jakimi byli właściwi hierarchowie Kościoła. Także wtedy, kiedy hierarchia nie nadążała za ich charyzmatem, bo dobrze wiemy, że tak było. Tak jak, Jan, jak Piotr, który nie nadążał za Janem w pogoni do pustego grobu Chrystusa. Znamy ten fragment. Wielcy święci, choć niejednokrotnie byli szybsi niż urząd nauczycielski Kościoła, nigdy nie wchodzili w głąb tego pustego grobu doktryny, nie przepuszczając przedstawicieli Kościoła, nie, przedsta- nie przepuszczając Piotra, nie dając mu pierwszeństwa. Ci przyjaciele Boga, jak mówi o świętych Księga Mądrości, wiedzieli, że ich przyjaciel Jezus nie wprowadził ich w błąd. Skoro umówił się z nimi, tak mówiąc nieco obrazowo, na spotkanie w kościele cum Petro et sub Petro, to mają tam na Chrystusa czekać, chociażby wszelkie wewnętrzne i zewnętrzne poruszenia nakazywałyby im stanąć w poprzek poleceniu Jezusa, by nie biegać za wieszczami nowej lokalizacji Królestwa Bożego. Dotykamy tu naglącego problemu i błędu, jakim jest właśnie przyznawanie pierwszeństwa autorytetowi osoby przed autorytetem urzędu.
Dla przykładu, temat myślę dość żywy w czasie pandemii. Autorytet urzędu w osobie papieża i podległych mu kongregacji orzeka, że istnieją dwie dopuszczalne formy Komunii Świętej, do ust i na dłoń. Ktoś jednak, mający wrażliwość skłaniającą się ku tej formie do ust, do czego ma święte prawo, ogłasza, do czego już prawa nie ma, że przyjmowanie Eucharystii na dłoń jest niegodne i ciężko grzeszne, bo tak powiedział jakiś uznany charyzmatyk czy prorok, czyli autorytet osoby. Błąd polega tu na tym, że nauczanie urzędowe ma pierwszeństwo przed prywatną wrażliwością, gdyż to temu nauczaniu Jezus przyznał prerogatywę związywania na ziemi tak, aby było związane w niebie i analogicznie rozwiązywania. I nawet w sytuacji, kiedy hipotetycznie albo i nie, przedstawiciel urzędu byłby antyświadkiem tego, co wiąże się z chrześcijaństwem, a znalazłby się jakiś cnotliwy i pobożny prorok buntujący przeciwko urzędowi, Jezus, postawiony swojego czasu wobec takiego samego problemu, antyświadectwa pełniących religijne zwierzchnictwo faryzeuszy, mówi jasno: czyńcie, co wam mówią, ale uczynków ich nie naśladujcie. Ktoś mógłby tu wysunąć kontrargument, który mówi, że Jezus przecież też zburzył autorytet religijny faryzeuszów, a ogłosił nowy, oparty o kolegium dwunastu, a więc w jakiś sposób okazał nieposłuszeństwo w słusznej sprawie. No właśnie, jednak odpowiadając warto zaznaczyć, że Jezus tego autorytetu nie zburzył buntem, ale doszczętnym posłuszeństwem woli Ojca. A swoje królestwo zaprowadził nie rewoltą, ale kresem swojej działalności, jakim było unieruchomienie i śmierć na krzyżu, na którą Ojciec odpowiedział darem zmartwychwstania. Klasyczna retoryka mówi nam o trzech typach perswazji. Pierwszy to jest logos, czyli oddziaływanie merytorycznymi argumentami na słuchacza, na rozum słuchacza. Patos to oddziaływanie na emocje słuchacza. I wreszcie etos, czyli oddziaływanie samą osobą mówcy, autorytetem mówcy. Przy czym należy zauważyć, że w wypadku etosu, tego trzeciego oddziaływania, idzie tu raczej o autorytet osoby, gdyż posłuszeństwo autorytetowi urzędu mieściłoby się raczej w kategorii logosu, przesłanki rozumowej, przemawiającej za zaufaniem przedstawicielowi urzędu, wyprowadzonej w wypadku areny kościelnej z odnotowanych słów w Ewangeliach, słów Chrystusa, założyciela Kościoła, któremu to Chrystusowi dajemy pełną wiarę.
Mój ordynariusz, arcybiskup Józef Guzdek, komentując rozmowę Jezusa z uczonym w piśmie, odnotowaną w dwunastym rozdziale Ewangelii Marka, zwrócił uwagę na jeden bardzo ważny szczegół opisany przez ewangelistę. Jezus, to jest trzydziesty czwarty werset, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. W myśl tych słów, jak mówił arcybiskup Guzdek, od Królestwa Bożego niedaleko jest ten, kto działa rozumnie. Widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł mu: niedaleko jesteś Królestwa Bożego. Rozumnie, a więc powiedzielibyśmy, dając wiarę przesłankom skategoryzowanym jako logos. Nie zaś ten, kto w wypadku konfliktu między logosem, a, czyli rozumem, a emocjami i tym autorytetem osoby, przyznaje pierwszeństwo swoim odczuciom, swoim emocjom, mojemu widzi mi się. I jeszcze jedno. Niedawno w święto liturgiczne rocznicy poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, czyli przez wiele wieków katedry papieża, słuchaliśmy słów Księgi Ezechiela opowiadających o słodkiej wodzie, która wypływa ze świątyni i uzdrawia wszystkie wody słone, do których wpłynie. Jak możemy to słowo w kontekście katedry papieża interpretować? Myślę, że tak, że tylko ta woda, która w Kościele katolickim, nie mówię tu o dialogu ekumenicznym, tylko ta woda, która w Kościele katolickim wypływa spod katedry Piotra, jest wodą słodką, która gasi pragnienie. Wszystkie inne wody w Kościele, które wyglądem od niej się nie różnią, ale nie płyną z jedności z papieżem, są wodami słonymi, czyli nie gaszą duchowego pragnienia, ale je wzmagają. I widzimy to w tych wszystkich nerwowych poszukiwaniach osób, które stają gdzieś tam na granicy posłuszeństwa papieżowi. Pijąc te słone wody, pozornie często ultrakatolickich, ale antypapieskich teorii spiskowych, niepewności i nieufności wobec Piotra, głoszenia, że Jezus przestał być wierny swojej obietnicy, że to kościoła zbudowanego na skale Piotra nie przemogą bramy piekielne, możemy niestety skończyć jak legendarny smok wawelski. Sobór Watykański drugi, ostatnio to czytaliśmy w godzinie czytań, naucza, że pokój nie jest prostym brakiem wojny. I analogicznie można powiedzieć, że jedność z papieżem nie jest prostym brakiem czynników kanonicznie tę jedność zrywających. Owa jedność winna być głęboką komunią, swoistą właśnie metanoją, dostrojeniem swojego myślenia o Kościele i spojrzenia na Kościół do tego, co, jak wierzymy, mówi Duch do Kościoła przez żyjącego Piotra, obecnie papieża Franciszka. I już znacznie krótsza część parenetyczna. W jaki sposób o tę komunię z papieżem możemy się troszczyć? Chciejmy wydobyć bardzo krótko trzy wskazówki z samego nauczania papieża Franciszka, z samych jego postaw, zachowań, dokumentów, słów. Po pierwsze, wdzięczną i ufną modlitwą za Ojca Świętego. Zdumiewa pokora, z jaką papież prosi o nią za każdym razem, gdy spotyka się z wiernymi. Warto przypomnieć, że od tego też zaczął swój pontyfikat, pochylając się ufnie w geście prośby o modlitwę wstawienniczą podczas pierwszego wystąpienia przed błogosławieństwem Urbi et Orbi na loggi Bazyliki Świętego Piotra trzynastego marca dwa tysiące trzynastego. Wskazuje to bardzo mocno na fakt, że papież, podejmując ogromną odpowiedzialność za powierzony mu lud Boży, pomimo ogromnego autorytetu i Chrystusowej władzy mu udzielonej, nie ma poczucia samowystarczalności i nie ufa sobie, ale mocy Bożej, która zechciała objawić się w nim właśnie jak w tym glinianym naczyniu. O tym zresztą Ojciec Święty niejednokrotnie zapewnia, pokazując się Kościołowi jako człowiek słaby i grzeszny, wybrany i stojący tu, a nie gdzie indziej, tylko dlatego, że spoczęło na nim przebaczające spojrzenie zmiłowania, czego wyraz dał w swojej biskupiej dewizie Miserando atque eligendo, wziętej z homilii Bedy Czcigodnego na święto świętego Mateusza. Daje w ten sposób świadectwo bardzo prawdziwe, nie próbując wmówić nikomu, że jest człowiekiem doskonałym i bez wad. Obala ten współczesny donatyzm, o którym mówił arcybiskup Grzegorz przed południem, ale potrafiąc tak zupełnie po ludzku upaść, a następnie przepraszając powstać. To papież Kościoła, który jest świętą wspólnotą grzesznych ludzi, armią rozgrzeszonych, jak napisał papież w Gaudete et Exsultate. Kościoła, który, jak sam mówił w pierwszej homilii po wyborze Ojciec Święty, może być zbudowany tylko na krwi Pana, a więc na przebaczeniu i odpuszczeniu grzechów. Na niczym innym się nie ostoi. Papież, który jako pierwszy idzie na czele Kościoła ustawiającego się w kolejce do konfesjonału. Ojciec rodziny, który do owocnego wypełniania swojego posługiwania potrzebuje modlitwy swoich dzieci. Po drugie, to co możemy zrobić dla Ojca Świętego, to na pewno bardzo głęboko wczytywać się w jego nauczanie. Wydaje się, że większość nieścisłości interpretacyjnych i wątpliwości, które się rodzą wokół medialnego przekazu słów papieża, bo nie według, wokół samego nauczania, wynika z takiego bardzo fragmentarycznego podejścia do tegoż nauczania. Sam Franciszek niejednokrotnie, a najwyraźniej we wstępie do Amoris Laetitia, prosił, by jego teksty czytać całościowo, od deski do deski, w sposób niemalże medytacyjny. To jest prośba samego Ojca Świętego. Wtedy nie grozi nam błąd pars pro toto, część za całość, polegający na wyrwaniu z kontekstu jakiegoś pasusu papieskiego nauczania i nabudowania nad nim jakiegoś stwierdzenia zupełnie niezgodnego z całą resztą tego nauczania.
Warto zauważyć w tym miejscu, że czwarte przykazanie dekalogu, czcij ojca swego i matkę swoją, odnosi się nie tylko do rodziców, rodziny i do ojczyzny, ale także w nie mniejszym stopniu do matki Kościoła, której widzialną głową jest aktualnie papież Franciszek. Zaś miłość do tej matki i tego ojca winna konkretyzować się w tym, czego w pierwszym rzędzie dotyczy czwarte przykazanie, a co możemy odkryć po, odkryć po sięgnięciu do zapisu treści tego przykazania w języku oryginalnym. Nie wchodząc w szczegóły, bibliści mówią, że zobowiązuje nas ono do tego, by zdania rodziców, a więc w tym i ojca rodziny Kościoła, którym jest papież, nie lekceważyć, czyli ważyć i uznawać za lekkie, lekceważyć. A więc nie uznawać za coś niewartego uwagi, drugoplanowego. Nie? Nie możemy zatem jako Kościół lekceważyć nauczania naszego Ojca Świętego poprzez nieczytanie go albo też czytanie na wyrywki, jedynie w tej skondensowanej, a nierzadko przeinaczonej wersji, którą proponują media. Warto w tym kontekście pamiętać też, że tylko to, co poznane, może być pokochane. I na koniec, po trzecie, najpiękniejszym owocem modlitwy za papieża i wczytywania się w to, co Duch Święty przez jego nauczanie mówi dziś do Kościoła, będzie wcielenie tych jego słów w życie, w takiej mierze, w jakiej to od nas zależy. Pozwolenie, mówiąc językiem Franciszka, by usłyszane słowo jego nauczania, które dzięki medytacyjnej lekturze przebyło podróż od uszu czy oczu do serca, teraz przebyło dalszą część tej podróży, od serca do rąk, do postaw, konkretnego działania inspirowanego papieskim nauczaniem. Kościół przecież, jak przed kilkoma laty mówił arcybiskup Ryś, dla przeciętnego człowieka będzie miał oblicze nie takie, jakie prezentują papieskie czy soborowe dokumenty, ale takie, jakie prezentuje jego parafia. Najmniejsza próbka Kościoła. I na niewiele zda się teoria na temat tego, że Kościół to szpital polowy opatrujący rany, że szafarz to nie kontroler łaski, że Bóg nigdy nie męczy się przebaczaniem oraz że konfesjonał to nie sala tortur, jeżeli praktyka czasem w naszym mikrokościele wskazuje, że jest zgoła inaczej. I chociaż ten akapit wydaje się być przede wszystkim rachunkiem sumienia do mojego punktem do takiego mojego kapłańskiego rachunku sumienia, niemniej jednak nie przestaje też dotyczyć świeckich, którym no, powierzona jest w zakresie takim, jaki to ich dotyczy, odpowiedzialność za Kościół, których czas nastał w Kościele, jak mówił papież. Kiedy są udzielane święcenia biskupie, konsekrator wypowiada prośbę do Boga o dar Ducha Świętego, którego Jezus przekazał swoim apostołom, by w różnych miejscach ustanowili Kościół.
W tej biskupiej misji, jak słyszeliśmy też przed obiadem, mają na zasadzie współpracy udział nie tylko prezbiterzy, ale i wierni świeccy, którzy jako jedyni mogą ustanowić Kościół w tych miejscach, do których duchowni nie dotrą. Tym ważniejsze jest, by te ustanawianie Kościoła dzięki posłusznemu i ufnemu zaufaniu słowom papieża było wzrostem mistycznego ciała Chrystusa w jedności z głową, a nie rozwojem zabijającego to ciało, niepodporządkowanego papieżowi nowotworu. Dziękuję bardzo.